Książka Agnieszki Bolikowskiej Jak wreszcie zacząć mówić w języku obcym to jest debiut tej autorki. Nie jest to poradnik, nazwałabym to zachęcaczem. Jest to książka, która spowoduje, że jeśli mamy jakieś zahamowania, jakieś lęki przed mówieniem w języku obcym, to nie powinniśmy poddać się, tylko po prostu przeczytać tę książkę. Doda ona nam skrzydeł i przestaniemy się przejmować tym, że popełniamy błędy, że może znamy za mało słówek, wstydzimy się mówić niepoprawnie. Jest to taki rodzaj zachęty i książki, która pozwoli nam odkryć w sobie tę odwagę, żeby się na zajęcia według metody, która jest tutaj opisana przez autorkę, do takiej językodajni zapisać i na głęboką wodę. Po prostu zacząć mówić. Nieważne, że z błędami, ale coraz lepiej. Zaskakujące jest w tej książce to, że nie ma tutaj takiego metodologicznego zagadywania, że to nie jest takim językiem napisane podręcznikowym, tylko to są konkretne przypadki osób, które Agnieszka Bolikowska uczy lub uczyła angielskiego z sukcesami, więc jest ten aspekt taki, powiedzmy sobie, osobistych historii, które są tu przekazane, osób, które skorzystały z metody i się otworzyły na ten angielski, a ponadto druga część książki jest po prostu zbiorem fascynujących rozmów o tym, jak to właśnie ludzie uczyli się języków wrzuceni na głęboką wodę, bo na przykład znaleźli się we Francji w domu pewnej starszej pani i musieli z nią rozmawiać, przy okazji ucząc się o różnych winach i potrawach, które ta pani szykowała. Także pod tym względem właśnie to nie jest taki nudny podręcznik języka angielskiego. Najlepsze w tej książce jest to, że napisała ją osoba inteligentna, ciepła, empatyczna, która owszem, zna świetnie dwa języki obce, a może nawet i więcej, ale ma konkretne doświadczenie w nauczaniu języków obcych i jest tutaj bardzo dużo takiej indywidualnej, jej własnej, osobistej historii. Właściwie to jest jednocześnie książka o nauczaniu języków obcych, ale jest to też historia Agnieszki Bolikowskiej, która jest bardzo fajną, ciekawą osobą.